Tym razem po ciekawych lokalizacjach oprowadzą nas łódzcy artyści Daniel i Weronika. Daniel to muzyk, który wkrótce wyda swój debiutancki album. Weronika natomiast to młoda fotograf studiująca architekturę. Razem postanowili zabrać mnie do Off Piotrkowska. Jesteśmy właśnie na Off Piotrkowskiej z gośćmi dzisiejszego odcinka. W ogóle co to jest za miejsce?
Cześć.
Um, znajdujemy się na Off Piotrkowskiej, jak wspomniałeś. Um, to jest miejsce, w którym kiedyś istniała fabryka bawełny. E, natomiast dzisiaj te wszystkie przestrzenie wypełniają miejsca, do, do których zdecydowanie warto zajrzeć, bo możemy tutaj i dobrze zjeść, i napić się dobrej kawy, posłuchać świetnej muzyki. To, jak sama nazwa wskazuje, to jest miejsce offowe, w którym można spotkać rzeczywiście e, bardzo ciekawe rzeczy związane z, z tym środowiskiem artystycznym, z kulturą, z taką kulturalną Łodzią i e, znaleźć inne rzeczy, inne niż w tych wszystkich sieciówkach, w tych miejscach, które każdy zna, które może odwiedzić w każdym innym mieście. My mamy swojego offa, który jest tylko nasz. Natomiast oprócz tych miejsc, o których wspomniałam, możemy też znaleźć tutaj wiele ciekawych pracowni projektantów, młodych, zdolnych, kreatywnych ludzi, między innymi Kamili, kojarzonej do tej pory z, z neovintage, ze sklepem z używaną odzieżą, która obecnie planuje coś zupełnie, zupełnie nowego. Ale myślę, że o tym już opowie nam sama, no.
Co możesz powiedzieć o tym miejscu?
Znajdują się tu pracownie projektantów, ale nie tylko. Pracownie architektoniczne, fotografowie, no różne po prostu przemysły kreatywne, tak?
Czy dlaczego akurat właśnie w tym miejscu jest wszystko? Dlaczego Off Piotrkowska?
Ktoś kiedyś sobie tam stworzył takie miejsce, był zamysł, że będzie miejsce, które skupia właśnie różnych artystów, projektantów, różne fajne rzeczy.
Aha.
No i myślę, że warto tutaj być, mieć swoje miejsce i dlatego się tutaj znalazłam.
Mhm. Jakieś twoje projekty? Tworzysz coś tutaj?
Tak, tworzę właśnie nowe bluzy. Akurat kiedyś prowadziłam sklep vintage i zajmowałam się z ciuchami używanymi. Teraz szykuję taką kolekcję, która bazuje na nowych elementach, czyli tam dzianina, różne jakieś nowe materiały i łączę je z rzeczami vintage'owymi. Zapraszam, można zadzwonić pod dany numer, przyjść sobie zobaczyć. Można sobie nawet coś zrobić na wymiar, uszyć sobie coś, jak ktoś ma jakieś... No
Masz też stronę internetową, tak? Na której sprzedajesz rzeczy vintage.
tak, mam stronę internetową, sprzedaję na tym ogólnopolskim showroomie i, i vintage, i te nowe rzeczy, także zapraszam też do kupowania online.
Może powiedz o niej.
Weronika pokazała mi tą modową część. Teraz pytanie, jaką ty część Off Piotrkowskiej mi pokażesz? A,
Poniekąd imprezową, kawkową, taką bardziej rozrywkową.
a gdzie idziemy?
Idziemy do Spalonych Słońcem.
Czyli tu.
Czyli tutaj, tak.
Danielu, dlaczego akurat pokazałeś mi to miejsce?
No jest, jest kilka powodów. Bardzo lubię to miejsce, bardzo lubię tu przychodzić. Jest tutaj super muzyka, dlatego to jest główny powód. Ja jestem bardzo wrażliwy na takie rzeczy i gdziekolwiek bym nie poszedł, zawsze mi to nie pasuje. Albo jest jakaś słaba, albo jest za głośno, albo jest za cicho, no tu jest idealnie.
Jesteś muzykiem i niedługo wydajesz swoją pierwszą debiutancką płytę. Co możesz o niej powiedzieć?
Jest to właściwie zbiór piosenek z całego roku mojego poprzedniego tutaj w Łodzi. Na, będzie się nazywała Dreamers. Na tej płycie będzie dużo gitar, będzie bardzo dynamiczna z jednej strony, z drugiej strony też trochę, trochę jakoś tam refleksyjna. Trochę przelałem tam swoje obrazy z głowy, wspomnienia, sytuacje. Tak naprawdę mógłbym ją określić jako płytę impresyjną. Oczywiście to będzie dosyć osobista płyta.
A jak uważasz, czy Łódź jako miasto sprzyja artystom?
Osobiście nie odczułem tego, żeby ktoś mi tutaj pomagał w czymkolwiek. Natomiast jedyne, co mogę powiedzieć, to może to, że inspiruje rzeczywiście. Jak... Myślę, że to jest przygnębiające miasto tak naprawdę, więc w sumie to, to może pomagać też. Mi to, mi to czasami pomaga, tak naprawdę najlepiej się tworzy, kiedy jest się albo smutnym, albo przygnębionym.
I tak kończymy nasz odcinek o Off Piotrkowska. Idziemy się bawić do klubu Dom. Do zobaczenia.
Hello, my name is Wind. I'm flying over you.
Dlaczego akurat chcieliście mi to miejsce pokazać w Łodzi? Co jest takiego tutaj wyjątkowego?
To, co ja mogę powiedzieć, to chyba to jest jedyne miejsce, gdzie nie ma żadnych dresów, prawdopodobnie. E, to znaczy pewnie są, ale nikogo tutaj, z tego co ja wiem, jeszcze nie zabili ani nie pobili.